Audi A pięć dwa tysiące dziewiąty rok. Jak wyjąć stacyjkę? Ja już tu niestety to zrobiłem, no ale, mnie, ale zaprezentuję. No, trzeba odpiąć tą dolną obudowę, żeby ona tędy wyszła. Ta obudowa jest na dole na dwóch śrubkach i tutaj pod zaślepką od, od bezpieczników jest jedna śrubka. I reszta tu jest na zatrzaski. Trzeba to delikatnie metodą prób i błędów. Trzeba obniżyć sobie kierownicę na dół i wypiąć to. To zachodzi troszkę pod to, ale da się to wyjąć.
I jeszcze zapomniałem na filmie powiedzieć, ta osłona stacyjki widoczna na tym zdjęciu, ona też jest na jedną śrubkę, tu gdzie pokazuję wskaźnik, i tam jest też na dwa zatrzaski chyba. Trzeba odkręcić tą śrubkę i wypiąć to i dopiero będziemy mieć tą śrubkę, która mocuje stacyjkę.
I potem tu mamy śrubkę i stacyjkę wpychamy i mamy stacyjkę na wierzchu. O. O, w ten sposób. I tu ta śrubka jest. Szkoda, że nie, nie nagrałem od początku, ale za późno o tym pomyślałem. Trzeba uważać oczywiście na te plastiki, bo można je łatwo połamać. Tutaj najlepiej kierownicę w dół do tego. I to tak tutaj potem odchylamy i w dół lekko trzeba tak sposobem. Lekko to się odchyli, odchyla i, i wychodzi.